Witajcie, kochani, znowu witamy Was z Różankowa, z Torunia, przekazując Wam moc dobrych informacji, ponieważ już niedługo będziemy się spotykali i to w różnych miejscach naszego kraju.
Szykują się, a może już właściwie się odbywają, wspaniałe spotkania warsztatowe Mała Skala z rozmachem. Czyli planujemy odwiedzić zarówno cały kraj, jak i również przytulić do siebie w sposób warsztatowy, taki w małej skali, taki doświadczalny i nasz macowy nauczycieli przedmiotów przyrodniczych. Mowa tutaj o warsztatach, które są darmowe, certyfikowane dla każdego zainteresowanego nauczyciela przyrodnika. Te warsztaty to nie tylko nasz plan na ten rok szkolny.
Oczywiście, że nie, kochani, ponieważ planujemy widzieć się z Wami do końca roku szkolnego, a może i dłużej, ponieważ będą również i konferencje online i pewnie jeszcze jakieś niespodzianki się znajdą w tym wszystkim.
Podczas tych warsztatów też będą niespodzianki. Taki naukowy gadżet, nie parasolka, nie telewizor, to każdy ma. Naukowy gadżet, który można wykorzystać w szkole. Chcecie się zapisać? Chcecie być z nami? Wchodźcie na stronę internetową. No właśnie, jaki jest jej adres?
Bardzo ważny adres, musicie zapamiętać, zapisać sobie w telefonie albo na ważnych karteczkach. mac.pl/przyrodnicy. Tam znajdziecie listę aktualnych spotkań, terminów i oczywiście ważny przycisk, żeby się zapisać. Tam trzeba założyć konto, kochani, i wpisać się na listę, żeby z nami się zobaczyć.
Wchodźcie, żeby było nas jak najwięcej. Pokażmy, że przyrodnicy mają moc i co najważniejsze, że jesteśmy razem.
Zapraszamy!